Upał był dławiący. Ewa ledwo mogła oddychać przez knebel, który zawiązali jej na ustach. Jej nadgarstki były otarte i krwawiły, ramiona mocno ściągnięte za plecami, a każde podskoczenie wozu wywoływało falę bólu w jej ramionach. Płócienny dach nad nimi zatrzymywał późne poranne słońce. Pot przesiąkał jej sukienkę, przyklejał się do kręgosłupa, zmieszany z brudem, krwią i strachem. Obok niej Mira osuwała się na drewnianą burtę. Jej wargi były rozcięte, oczy szkliste, a pierś unosiła się tylko w krótkich, płytkich oddechach. Trzej mężczyźni jadący konno z przodu odkrzykiwali do nich od czasu do czasu. Jeden śmiał się, mówiąc, że do zmroku dotrą do granicy. Inny przechwalał się, ile dostaną za tak świeży towar. Ewa chciała krzyczeć, chciała uciekać. Ale jedyne, co mogła robić, to siedzieć tam. Związane nadgarstki, związane kostki. Czekając. Zatrzymali się pod jakimiś drzewami, gdy upał osiągnął szczyt. Jeden z mężczyzn, najmłodszy, może 30-letni, zeskoczył na ziemię i podszedł do tyłu wozu. Jego buty chrzęściły na suchej trawie, gdy wspiął się i chwycił Mirę za podbródek. Słabnie. Powinniśmy się upewnić, czy jest coś warta, zanim przekroczymy granicę. Jego ręka sięgnęła do jej sukienki. Serce Ewy waliło. Jej głos załamał się zza knebla, ale wymusiła słowa. Suche i złamane. Czekaj. Zdejmiemy to. Mężczyzna odwrócił się zaskoczony. Jej głos drżał, ale patrzyła mu w oczy. Nie musisz nas ranić. Zrobimy to. Tylko puść nas. Potem. Zapadła cisza. Potem roześmiał się. Myślisz, że ja tego chcę? Nie jesteście dla mnie. Jesteście dla kupca. Zeskoczył i odszedł, wciąż się śmiejąc, dołączając do pozostałych. Tej nocy, gdy mężczyźni podawali sobie whisky i piekli kradzione mięso, Ewa nie spała. Mira też nie. Ewa przekręcała nadgarstek, powoli przesuwając druciany odłamek, który ukryła w rękawie. Był tępy, ledwo na tyle ostry, by rozerwać materiał, ale to było wszystko, co miała. Liny wbijały się głębiej w jej skórę. Krew spływała po jej ramionach. Jej oddech był cichy. Każdy dźwięk mógł być jej ostatnim. Minęły godziny. Mężczyźni kłócili się, potem zapadli w chrapanie. Pijani we śnie. Wreszcie jeden nadgarstek był wolny. Ewa działała szybko, by rozwiązać resztę. Potem przeszła do Miry, drżącymi palcami przecinając linę na rękach przyjaciółki. Zanim obie były wolne, ogień przygasł. Ewa chwyciła dłoń Miry i wymknęły się z wozu w ciemność.
Krzaki drapały ich nogi, ciernie darły to, co zostało z ich sukienek, ale nie zatrzymały się. Biegły przez drzewa, boso, krwawiąc, zdesperowane. Ból nie miał znaczenia. Strach tak. Gałęzie smagały ich ramiona i twarze. Liście szeleściły pod stopami. Każdy hałas wydawał się odgłosem przeładowywania broni. Nie rozmawiały. Nie było już nic do powiedzenia. Gdy w końcu nadszedł świt, dotarły na suchą, płaską ziemię. Drzewa przerzedziły się, ustępując miejsca otwartemu terenowi i wysokiej, kruchej trawie. Ich płuca płonęły. Stopy miały rozdarte. Opadły wyczerpane przy uschniętym pniu. Słońce już paliło, wspinając się szybko. Wokół nich brzęczały owady. Powietrze pachniało kurzem i upałem. Ewa podniosła głowę. Przed nimi, przy linii drzew, poruszył się kształt. Mężczyzna. Wysoki, zahartowany przez pogodę, z liną na ramieniu i szerokim kapeluszem rzucającym cień na oczy. Niósł metalowe wiadro, które łapało światło. Wodę. Zatrzymał się, gdy je zobaczył. Bez słów, bez uśmiechu. Tylko długie, nieodgadnione spojrzenie. Czy to był farmer? Podróżnik? Czy kolejny potwór ukrywający się za spokojnymi oczami? Uciekły z jednego rodzaju piekła. Ale w co teraz wbiegły? I czy nieznajomy w słońcu mógł być końcem ich koszmaru, czy początkiem mroczniejszego? Mężczyzna na początku się nie poruszył. Po prostu stał w porannym słońcu. Jedna ręka spoczywała na uchwycie wiadra z wodą, druga blisko pasa. Jego twarz była ukryta w cieniu, ale postawa mówiła wystarczająco głośno. Nie bał się. A to, jakimś cudem, sprawiło, że Ewa bała się jeszcze bardziej. Mira ścisnęła swoje ramię. Jej usta rozchyliły się, jakby chciała coś powiedzieć, ale nic nie wyszło. Wtedy mężczyzna ruszył naprzód. Powoli, spokojnie. Ciężkie buty chrzęściły na suchej trawie. Zatrzymał się około 10 stóp od nich. Jesteście ranne? Jego głos był niski, żwirowaty, ale nie niemiły. Ewa usiadła, podpierając się ramionami. Potrzebujemy tylko wody. Nie chciała brzmieć tak desperacko, ale jej gardło płonęło, a słowa trzeszczały jak suche liście. Kiwnął głową. Mam trochę w wiadrze. Nie jest zimna, ale wystarczy. Podszedł bliżej, kucnął i postawił wiadro między nimi. Mira sięgnęła po nie pierwsza, drżąc. Wypiła jeden łyk, po czym wybuchnęła płaczem. Mężczyzna nie gapił się. Po prostu wziął powolny oddech i wstał. Uciekacie przed kimś? Ewa nie odpowiedziała. Mira tak. Trzej mężczyźni. Okłamali nas. Powiedzieli, że będziemy mieć pracę. Potem nas związali. Szczęka mężczyzny poruszyła się nieznacznie. Spojrzał w stronę lasu, potem z powrotem na nie. Jesteście teraz same? Tak myślimy. Ledwo wydusiła słowa, gdy ten kopyt przetoczył się przez drzewa.
Jeździec wypadł z linii zarośli. Kurz wzbił się wokół niego, gdy gwałtownie zatrzymał konia. Mężczyzna na koniu wyglądał dziko. Koszula rozpięta, twarz poczerwieniała od wściekłości, alkoholu lub obu. Zobaczył dwie dziewczyny, po czym jego wzrok spoczął na mężczyźnie z wiadrem. Masz coś mojego. Kowboj nie drgnął. Nie wydaje mi się. Jeździec zsiadł, wyciągając rewolwer z kabury. Odsuń się, te dwie należą do mnie. Te słowa uderzyły jak policzek. Mira krzyknęła. Ewa sięgnęła po kamień. Kowboj poruszył się szybciej. Jednym płynnym ruchem wystąpił naprzód, wyciągnął pistolet z biodra i wystrzelił. Strzał odbił się echem po równinie. Jeździec upuścił broń i krzyknął, upadając na jedno kolano. Krew przesiąkała jego ramię. Kowboj podszedł do niego, powoli i miarowo. Tutaj nikt nikogo nie posiada. Podniósł upuszczoną broń, opróżnił ją i rzucił na bok. Powiedz swoim przyjaciołom. Zamilkł. Jeśli przyjdą po te dziewczyny, odpowiedzą przede mną. Mężczyzna nie dyskutował. Doczołgał się z powrotem do konia, jedną ręką przyciskając krwawiące ramię. Kowboj odwrócił się do Ewy i Miry. Jego głos był teraz cichszy. Nazywam się Thomas. Moje ranczo jest niedaleko. Możecie tam odpocząć, zdecydować, co dalej. W świetle dnia. Ewa i Mira spojrzały na siebie. Były dla niego obce, ale właśnie zaryzykował dla nich życie. Poszły za nim. Ale żadna z nich jeszcze nie wiedziała, że ten mężczyzna ma własne demony. A niektóre rany nie krwawią. Czekają w ciszy. Kim więc dokładnie był Thomas Granger? I co stracił, zanim je znalazł? Ranczo Thomasa znajdowało się na skraju zakurzonego grzbietu. Niezbyt duże, niezbyt okazałe. Po prostu kawałek ziemi, jeden drewniany dom i wiatrak, który skrzypiał, jakby nie był oliwiony od lat. Ale dla Ewy i Miry wyglądało jak niebo. Wprowadził je do środka bez słowa. Ściany były z surowej sosny. Powietrze pachniało skórą, słońcem i suchą ziemią. Nikt tu nie był oprócz mnie od dłuższego czasu, powiedział, odstawiając karabin. Rozgośćcie się, cokolwiek to dla was teraz znaczy. Podał im dwie czyste koszule z kołka przy drzwiach. Stara, miękka bawełna, jego własne. Będą na was za duże, ale są czyste. Ewa trzymała koszulę, jakby była ze złota. Mira zniknęła w drugim pokoju, by się przebrać. Kiedy wyszły, obie tonęły w materiale. Ale uśmiechnęły się. Lekko. Po raz pierwszy od czasu wozu. Thomas nalał wody do blaszanego kubka i podał im jednej po drugiej. Potem usiadł przy stole, krzyżując ramiona. Macie imiona? Ewa, powiedziała wciąż chrypiąc. To jest Mira.
Kiwnął powoli głową. Thomas Granger. Kiedyś ludzie mówili na mnie Granger, ale większość ludzi już tu nie przychodzi. Nie naciskał na szczegóły. Nie pytał, czego chcieli tamci ludzie, ani jak daleko uciekły. Po prostu wstał i zaczął kroić suszone mięso na plasterki. Jesteście tu bezpieczne, powiedział. Dopóki nie zdecydujecie, co dalej. Później siedzieli na werandzie, obserwując słońce chowające się za wzgórzami. Mira podkuliła nogi. Ewa objęła ramionami pożyczoną koszulę. Thomas zapalił papierosa i przez długą chwilę nic nie mówił. Kiedyś miałem żonę, odezwał się w końcu. Nie bardzo lubiła życie na ranczu. Mówiła, że cisza jest zbyt głośna. Ewa spojrzała na niego z jej ciekawością. Odeszła? Potrząsnął głową. Nie. Zachorowała. Zabrała ze sobą dziecko. To było 10 lat temu. Nikt się potem nie odezwał. Tylko dźwięk świerszczy w środku. Thomas rozłożył dla nich koce w zapasowym pokoju. Drzwi zamykają się od środka, powiedział, kładąc mały drewniany klin przy framudze. Jeśli to sprawi, że będziecie spały lepiej. Ewa chciała powiedzieć karpowo dziękuję, ale słowa nie przychodziły łatwo, więc po prostu kiwnęła głową. Na werandzie Thomas oparł się i spojrzał w gwiazdy. Dwie dziewczyny pojawiły się w jego życiu znikąd i jakimś cudem jego dom nie wydawał się już taki cichy. Ale gdy tylko osiadł spokój, kłopoty już były w drodze. Trzy cienie jechały przez ciemność, a jeden z nich miał bandaż na ramieniu. Jeśli nadal tu jesteście, może jesteście tacy jak ja. Doceniacie historie surowe, prawdziwe i trochę dzikie. Śmiało, wciśnijcie przycisk subskrypcji, żeby nie przegapić tego, co będzie dalej. Nalejcie sobie filiżankę herbaty i powiedzcie mi, która jest u was godzina i skąd na świecie mnie słuchacie? Słońce ledwo wyjrzało nad horyzontem, gdy Thomas wyszedł na werandę. Powietrze było już ciepłe. Kurz unosił się nisko nad polami. Ssał kawę w ciszy, buty oparte na poręczy, strzelba oparta o ścianę obok niego. Coś w jego trzewiach mówiło mu, że jest źle. W środku Ewa i Mira jeszcze spały. Zadomowiły się szybko. Zbyt szybko. Może jak ludzie, którzy są zbyt zmęczeni, by być jeszcze ostrożni. Nie winił ich. Ale niepokój w jego piersi nie chciał ustąpić. Wtedy to zobaczył. Trzech jeźdźców, powoli, miarowo. Nadjeżdżali z południowego szlaku. Thomas wstał. Jego szczęka się zacisnęła. Jeden z nich jechał sztywno w siodle, faworyzując lewą stronę. Ramię.
To był człowiek, którego postrzelił i przyprowadził przyjaciół. Odwrócił się i wszedł do środka. Dziewczyny, musicie wstać. Teraz. Ewa obudziła się natychmiast. Zobaczyła jego twarz i nie zadawała pytań. Mira też nie. Poruszały się szybko. W ciągu kilku minut były na zewnątrz. Tomas podał każdej z nich mały rewolwer z zamkniętej skrzyni. Strzelałyście kiedyś z tego? Mira potrząsnęła głową. Ewa lekko kiwnęła. Dobrze, zostańcie za poręczą werandy. Nie strzelajcie, dopóki ja nie zacznę. Jeźdźcy podjechali powoli, bardzo pewni siebie. Ranny splunął w pył, gdy zobaczył Tomasa. Masz coś, co należy do nas. Tomas się nie uśmiechnął. Zabawne. Tamten drugi mówił to samo. Najwyższy jeździec zsiadł z konia. Otrzepał pył z kamizelki. Nie chcemy kłopotów. Chcemy tylko to, co nasze. Oddaj dziewczyny, odjedziemy w spokoju. Tomas wystąpił naprzód. Jedna ręka spoczywała swobodnie blisko pasa. Jesteście w mniejszości, chłopcy. I poza swoją ligą. Wtedy wszystko potoczyło się szybko. Ranny mężczyzna sięgnął pierwszy. Tomas uchylił się i wystrzelił. Jeden strzał trafił jeźdźca w nogę. Pozostali dwaj rzucili się za osłonę. Mira krzyknęła. Ewa podniosła broń, jej ręka drżała. Zapanował chaos. Gdy kurz opadł, jeden mężczyzna leżał, jęcząc w pyle. Pozostali mieli ręce w górze. Tomas spojrzał na nich surowo. Macie szczęście, że nie jestem typem, który wiesza. Wszedł do środka, wrócił z sakiewką. Rzucił ją na ziemię. Złoto. Więcej niż są warte. A teraz wynoście się z mojej ziemi. I nigdy nie wracajcie. Mężczyźni zerwali się, zabrali pieniądze i odkuleli jak pobite psy. Ale nie obejrzeli się za siebie. Ewa stała w drzwiach, wstrzymując oddech. Zapłaciłeś im? Tomas kiwnął głową. Nie lubię krwi na mojej werandzie. W ten sposób sprawa jest zamknięta. Mira spojrzała na niego inaczej po tym. Ewa też. Ale żadna z nich jeszcze nie wiedziała, że pokój to dopiero początek. Bo to, co zaczęło się jako przetrwanie, zaczynało przypominać coś innego. A kiedy troje ludzi zaczyna zbytnio na sobie polegać pod jednym dachem, cóż, będziecie chcieli usłyszeć, co stanie się dalej. Ranczo wydawało się inne po tym. Cichsze. Nie dlatego, że było puste, ale dlatego, że niektóre bitwy pozostawiają po sobie ciszę zbyt wielką, by ją wypełnić słowami. Tomas wrócił do pracy, jakby nic się nie stało. Naprawił drzwi stodoły, napoił konie, załatał ogrodzenie. Ale sposób, w jaki patrzył na Ewę i Mirę, zmienił się. A sposób, w jaki one patrzyły na niego, też się zmienił. Mira zaczęła wstawać wcześnie, by pomagać karmić kurczaki.
Ewa codziennie rano zamiatała werandę, nieproszona. Nie były już gośćmi. Były częścią czegoś. Pewnego wieczoru, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, malując ziemię się na złoto, Tomas siedział na werandzie, podczas gdy dziewczyny obierały groszek obok niego. Nikt wiele nie mówił, ale coś niewypowiedzianego wisiało w powietrzu. Nie napięcie, nie strach. Coś cieplejszego, coś jak dom. Mira przerwała ciszę. Myślisz czasem, że miałyśmy znaleźć to miejsce? Tomas zachichotał. Nie wiem, czy miałyście, ale cieszę się, że to zrobiłyście. Ewa spojrzała w niebo. Straciłam wszystko. Mój dom, moje imię, moją przyszłość. Przerwała. Ale tutaj, z tobą, z nią, czuję, że może mam szansę na coś znowu. Tomas kiwnął głową. Potem powiedział coś, czego żadne z nich się nie spodziewało. Może wszyscy ją mamy. To nie była historia miłosna w taki sposób, jakiego ludzie oczekują. Była bardziej niechlujna, starsza, zbudowana na siniakach, pechu i drugich szansach. Troje ludzi, każde złamane na swój sposób. Każde wybierające, by zostać. I o to właśnie chodzi na Dzikim Zachodzie. Nie dba o to, kim byłeś, tylko o to, kim zdecydujesz się stać. Więc może prawdziwe pytanie nie brzmi, jak skończyła się ich historia. Może pytanie brzmi, gdybyś musiał zacząć od zera, czy miałbyś odwagę walczyć o własne szczęśliwe zakończenie? Czy pozwoliłbyś miłości znaleźć cię w najbardziej nieoczekiwanym miejscu? A gdybyś to zrobił, czy byłbyś wystarczająco odważny, by ją zatrzymać? Jeśli ta historia poruszyła coś w tobie, nawet odrobinę, kliknij ten przycisk „Lubię to”. A jeśli chcesz usłyszeć więcej historii takich jak ta, opowieści o determinacji, miłości i ludzkim duchu, śmiało zasubskrybuj kanał. Mamy ich o wiele więcej do opowiedzenia. A teraz nalej sobie kolejną filiżankę herbaty. Powiedz mi, skąd słuchasz? I gdybyś był tam, na tej werandzie z Tomasem, co zrobiłbyś inaczej?